Ja chciałem.
Nie, Dominik wraca z Izą przecież, nie. A nie, Dominik jest z Łodzi przecież.
O, ty już kręcisz! Wow!
No.
No daj, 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 ja będę zrobić tutaj.
Chcesz z przodu mieć?
Tak.
Chcesz...
A co z dalej ma już?
No witam was serdecznie. Ja dzisiaj jestem mało żony Hollywood, tylko tutaj już jest... E,
Agatę Adama pozdrów.
e, no nie wiem, e, widzicie, zobaczcie, słuchaj, jak zrobił włosy i w ogóle Kuba mnie wymalował, proszę bardzo.
Magda G. Magda G. Magda G. A Dominik.
Dominik, Dominik mnie wozi i przysięgam wam pod Bogiem, chyba, że chyba szczęśliwszej kobiety dzisiaj nie ma. Naprawdę, włosy mam zrobione bardzo ładne. Sławciu mnie uczesał, moje kochane. Szczęście, chodź tutaj buzi daj. Haj Madonna, no
Imieniny wczoraj.
Hi Madonna.
naprawdę, haj Madonna, no naprawdę. Jestem dzisiaj naprawdę... Patrzcie, zobaczcie, no normalnie mi, mistrzyni świata.
Piękny różowy sweterek. Ale pie...
Różowy sweterek musi być, jestem laska.
Dominik bardzo przystojny.
<laughs> Wszyscy przystojni, wszyscy przystojni, naprawdę dobrze wyglądam.
Dominik bardzo przystojny.
Nie mam już tej różowej szminki, ale ta, ta, tą, tą dobrałam, a Sławek mi ci włosy do szminki dobrał.
Nie mam różowy. No ale e, zobacz, jak zajebiście wygląda.
Bardzo ładnie, no naprawdę bardzo ładnie. Czekaj, tylko wezmę tutaj na tle e, tej...
No, weź Dominika skręć.
No, zrobił mi, nie wiem jakie farby to są naprawdę, ale te farby się trzymają i naprawdę te włosy są tak piękne, tak odżywione, że nie wiem. Dzisiaj mi tylko stonizował, bo nawet chyba tej jakiejś takiej specjalnej farby mi nie kładł, tylko e, toner.
No, miałaś maskę keratynową.
A ma maskę keratynową. A, no właśnie, no dobra. No dobrze wyglądam naprawdę, jestem bardzo zadowolona, jadę do Warszawy. E, no i dalej będziemy patrzeć. No kolor piękny, naprawdę ten różowy, w ogóle kolor. Teraz oglądaliśmy modę tutaj e, Chanel i co to było jeszcze? E, te różowe, same róże i pomarańcze, łączone kolory. Róż, pomarańcz i, i czerwony jeszcze w dodatku. Pięknie wygląda naprawdę. Lubię, tak mi się teraz chce, już mam dosyć tych czarnych, tych brązowych, nie brązowych, brązowych ja nigdy nie lubiłam, ale zawsze brązo, czarny, szary, yy, jakieś, yy, no wszystkie kolory, a ten właśnie jest właśnie piękny. Sweterek jest piękny i jestem laska. No ładnie z tą szminką. Pozdrawiam Was serdecznie, Izabela, rzetelnym okiem Izabeli, e, Smart Line modowy rentgen i jeszcze do tego e, A, spełniona aktorsko i muzycznie, no bo robię teledyski. E, widzieliście moje również odcinki różnych programów. Zresztą robię program Ostrej Jazdy. E, w tej chwili będziemy robi, będzie premiera programu Niezwyciężona, Niezwyciężone, bo tam będzie kilka kobiet, które bardzo dużo przeszły w życiu. No i em, e, jak z tego wyszły, jak sobie poradziły. Jak widać, mam sześćdziesiąt cztery lata, a jestem laska. Pozdrawiam was serdecznie.
Marilyn Monroe.
Izabela.
Iza na Eurowizję.
No, podoba się.
Wow. Hello. Super. I w ogóle.
Podoba się, tak? No to bardzo dobrze. Bardzo się cieszę. Buziaczki, pozdrawiam, Izabela.
Tu mi się z tą podoba.